W każdą niedzielę w HBO największe hity filmowe. Christian Slater, Mary Stuart Masterson i dużo, dużo kwiatów, usłane różami. Woody Harrelson i Bill Murray w przezabawnym filmie Kręglogłowi. Jim Carrey i Matthew Broderick w komedii o przyjaźni i telewizji Telemaniak. A w tym tygodniu Sean Connery i Nicolas Cage pokonują mury Alcatraz. Twierdza. Zapraszamy.
Zacząłem boksowanie w wieku 12 lat. Zostało tak do dziś.
Andrzej Gołota powraca.
Chcę być najlepszy.
Tę walkę zobaczycie tylko u nas. Andrzej Gołota w pojedynku z Eli Dixonem. 15 kwietnia o 20.
Kto tam? Instalator kablówki?
Pojawił się niespodziewanie, by stać się najważniejszą osobą w życiu Steve'a. Pokochała go cała rodzina.
Daliście mu się omotać. To wariat i kryminalista.
Jim Carrey jako Telemaniak.
Tytułowy klient.